Jak widzicie, pogoda się troszeczkę popsuła, ale ze względu na obecną sytuację pożarową kompletnie nie narzekam. Jestem w tej chwili w drodze do Targetu, potem do Best Buy'a, a teraz niech wleci intro. Tutaj Black Friday zaczyna się w czwartek o godzinie siedemnastej lub osiemnastej, w zależności od sklepu. Niestety przegapiłem to, bo kolega mówił mi, że kolejka była na dwie mile <laughs> przed sklepem, bo ogólnie wczoraj był Thanksgiving, a w Thanksgiving wszystkie sklepy są zamknięte. Natomiast otwierane są o siedemnastej, o osiemnastej, w zależności od sklepu. I kolejka stała, więc przegapiłem to. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Mam nadzieję, że też coś ciekawego wyłapię. Jeżeli chodzi o liczbę ludzi, to szału nie ma. Zaraz zobaczymy, czy w ogóle jest coś ciekawego do kupienia, czy wszystko jest wyprzedane. Wczoraj tutaj słyszałem, że były sceny jak w Polsce w Lidlu po śledzie. Były torebka, była torebka za pięćdziesiąt dolarów przeceniona na trzy dolary. Była wielka kolejka kobiet, czyli jednak nie tylko w Lidlu takie sceny się dzieją. Moja teoria jest taka, że osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt procent towarów, które są ogłaszane jako super deal, to jest ściema, natomiast te rzeczy, które rzeczywiście przyciągają ludzi, są wyprzedane od razu i ludzie, którzy ich nie dostaną, pocieszają się jakimiś innymi rzeczami, które wcale nie są jakoś w super dobrych cenach. W Best Buyu jest super deal w, tej, w tym momencie i jestem przekonany, że już tego dealu nie ma, że wszyscy się na to rzucili, bo był telewizor Toshiba z czterystu czy z pięciuset dolarów na sto dwadzieścia, cztery K, czterdzieści cali. czterdzieści cali, cztery K telewizor, Smart T V za sto dwadzieścia dolarów, myślę, że spoko cena. Więc wszyscy się na, ten, na to pewnie rzucili. Więc teraz idę do Best Buy'a zobaczyć, jak wygląda temat w Best Buyu. Najwięcej zniżek zdecydowanie było na telewizory, zero zniżek na Apple, ponieważ Apple twierdzi, że ich produkty są tak dobre, że oni nie potrzebują robić żadnych zniżek, żeby ludzie je kupowali. A co jeszcze? Z tego, co widziałem w internecie, to tylko chyba B and H Photo, czyli to jest taki sklep dla fotografów, dla filmowców, który jest w Nowym Jorku, można kupić online Oni mają dość spore zniżki w tej chwili na produkty Apple, ale to ich własna inicjatywa, a nie inicjatywa Apple'a. Wejdziecie sobie na stronę firmy z jabłkiem, to nie ma absolutnie żadnej zniżki. Mnie też udało się coś fajnego wyhaczyć, nie tutaj, a przez internet. Kupiłem plecak Lowepro Camera Bag. Kupiłem za dziewięćdziesiąt dolarów, a cena na stronie dwieście sześćdziesiąt. W Polsce patrzyłem na cenę, to też wychodziło osiemset pięćdziesiąt złotych. Także osiemset pięćdziesiąt złotych, dałem dziewięćdziesiąt dolarów, to jest jakieś trzysta, niecałe. To jest moim zdaniem fajna cena, a plecak jest naprawdę porządny. Oprócz tego kupiłem jeszcze statyw Manfrotto za sześćdziesiąt dolarów ze stu. Jest, jak mówiłem, parę takich produktów, gdzie jest zniżka straszliwie duża i rzeczywiście warto kupić, ale część z tych produktów to jest zwyczajny chwyt marketingowy. Część z produktów to jest chwyt marketingowy, ale da się coś wyłapać, także jak najbardziej Black Friday spoko, ale nie próbowałbym robić czegoś takiego na zasadzie, że nie wiem, co kupuję, po, przyjdę na Black Friday, zobaczę, o, cena zajebista, to kupuję. Raczej skupiłbym się na wyszukaniu produktu wcześniej, zainteresowaniu się tym produktem. Na przykład wiem, że od miesiąca, że chcę kupić, nie wiem, obiektyw i poluję na ten obiektyw w Black Friday. Wiem, że ten obiektyw kosztuje trzysta dolarów. O, nagle przychodzi Black Friday i ten obiektyw jest za dwieście dolarów. Dobra, kupuję. Natomiast przyjść do sklepu i łazić dookoła i patrzeć, co jest w przecenie, nie, dlatego że jest duża szansa, że możecie na, wpaść na coś takiego, że podwyższyli cenę i obniżyli cenę tuż na Black Friday, więc, więc tyle jeśli chodzi o Black Friday. Na razie.